Nagrywasz?
Idiotów. Zobaczymy, czy któryś zostanie.
No ale nawet jeżeli mają zielone, to też nie powinni się pchać, tak widzisz.
I co? I pcha się tym czerwonym baba.
A ona w prawo. Ale w ogóle tutaj przecież jak im zgaśnie zielony, to nie mają gdzie uciec, tak? A ty co, będziesz po nich przejeżdżać?
No i widzisz?
Może się przesunie babka.
No co ty kurwa tu stoisz?
Nie pomyślała, żeby się cofnąć. No i obrażona laska. Zamiast się cofnąć trochę, to by chociaż przepuściła. O masakra.
No i co?
I tutaj głupio... A, bo my mamy zielone ciągle, no.
No mamy zielone. I widzisz, stoi.
A ona tak stanęła, że nawet nie widzi, jakie ma światła. Masakra. Czerwone już mamy. Czerwone ciągle.
I teraz następny. I następny się wpierdala. No i się światło zmieniło właśnie.
Tak, już mają czerwone. Są chyba przyzwyczajeni, że tutaj...
Co za banda idiotów.
Ej, czyli wychodzi, że praktycznie